Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.
Witamy w programie ZVAMI Kulturalnie. Dzisiaj z wizytą w Tarnowskim Centrum Kultury, bo świeżo, dosłownie kilkadziesiąt godzin temu miał miejsce tutaj wernisaż fantastycznej wystawy prac fotograficznych Wojtka Moskwy. Kraina, opowieść o wąskim torze to tytuł tej ekspozycji, na tle której się znajdujemy. A z nami dyrektor Tarnowskiego Centrum Kultury Tomasz Kapturkiewicz. Dzień dobry.
Bardzo mi miło, dzień dobry.
To już druga odsłona prac fotograficznych Wojtka Moskwy u was w Tarnowskim Centrum Kultury.
To prawda, rzadko wracamy do tych samych artystów, chyba że mają bardzo, bardzo ciekawe nowe projekty i tak było w przypadku Wojtka Moskwy. Po jego wcześniejszym projekcie prezentowanym u nas 6 lat temu, Sanzara, wróciliśmy do krainy, opowieść o wąskim torze. Czy wróciliśmy? Wróciliśmy do Wojtka, żeby zaprezentować zupełnie inną, odmienną historię i to wydawać by się mogło, że już opowiedzianą wielokrotnie. Tymczasem jest to powrót sentymentalny do Ełku i do jego rodzinnych stron, gdzie się wychował, gdzie nadal mieszka i gdzie, jak deklarował na wczorajszym spotkaniu, chce powrócić i zamieszkać na stałe wraz z żoną i z rodziną i tam mieszkają jego rodzice i wszyscy mu bliscy. I to jest w zasadzie opowieść o krainie Wielkich Jezior, jak mówi się o Mazurach i o tej takiej ciekawostce regionalno-turystycznej, o kolejce wąskotorowej, która biegnie szlakiem tych wielkich jezior, która przecina te Mazury i której właśnie tor on próbował dokumentować. I wystawa jest przepiękna, jest bardzo ciekawa. Ciekawy jest też i format, w którym porusza się artysta. Są to zawsze kwadraty. Oczywiście w czerni i bieli jest to rodzaj fotografii kolekcjonerskiej i zadbał o szczegóły, o analogowy aparat fotograficzny, o archiwalne papiery, na których wywoływał te zdjęcia, więc to wszystko ma, każde to jego zdjęcie jest zdjęciem szczególnym. To niby jest to rodzaj reportażu, do którego został zaproszony przez Michała Olszewskiego, redaktora naczelnego Gazety Wyborczej krakowskiego oddziału, ale tak naprawdę Są to kolekcjonerskie zdjęcia, każde z nich może być zdjęciem osobnym.
Michał Olszewski we słowie wstępnym do tej wystawy pisze o tym zresztą bardzo trafnie, że Wojtek Moskwa fotografuje takie miejsca, które w ogóle pozornie są niefotogeniczne, no tak to nazwę po swojemu. To znaczy pozornie nie ma w nich nic fantastycznego, obezwładniającego, co by nas, nie wiem, rzucało na kolana jakimś widokiem, który zapiera dech w piersiach, a jednak przez to oko aparatu fotograficznego wyczarowuje z tego autor jakąś naprawdę krainę, bajkę.
No tak, to rzeczywiście, to jest zasługa jego wrażliwości nieprawdopodobnej i to rozpoczęło się już we wczesnych latach jego twórczości, od przygody, o której wczoraj nam opowiadał na spotkaniu podczas wernisażu na studiach na Politechnice Gdańskiej, gdzie działał właśnie taki klub fotografików. I jego pierwsze zdjęcia z pierwszej podróży do Stanów Zjednoczonych i tych kolejnych. I widać było, że już wtedy właśnie komponował ten obraz, że z rzeczy takich naturalnych, jak zwykłych, jak sprzedawca waty cukrowej na tle obłoków nieba właśnie, trzeba umieć znaleźć ten moment właściwy i zamknąć go w kadrze. I jeszcze zrobić to tak miękko, tak pięknie, zachowując wszystkie półcienie, półtony, zwłaszcza jeżeli mówimy o fotografii czarno-białej, no, która wymaga specjalnych warunków i cierpliwości, żeby to wreszcie wyglądało tak, jak wygląda. Ciekawostką jest także i to, że ta wystawa, o której wspominałaś, która zawiera tak wiele tych niuansów, praktycznie jest takim nostalgicznym powrotem, jak już wspomniałem, i próżno tu szukać jakichś postaci. Mimo że w książce wydanej do tej wystawy znajduje się kilka postaci, to my tutaj nie prezentujemy żadnej. W zasadzie są to tylko obiekty, miejsca, obiekty przyrodnicze, ślady, pejzaże.
I myślę, że to też po pierwsze jest kapitalna wystawa, która wpisuje się w klimat jesienny, bo to jest taka melancholia, nostalgia, mnóstwo refleksji w tych zdjęciach, więc to jest coś, co naprawdę bardzo, bardzo się wpisuje w jesień.
Oj tak. Mhm.
Na pewno mniej by ta wystawa pasowała do lata na przykład, kolorowego.
To prawda.
I myślę, że to też jest fajna rzecz dla tych osób, które widziały Nepal sfotografowany tutaj na tej wystawie Sansara, żeby zobaczyć, jak skrajnie inne są to fotografie.
Mhm. Mhm. Rzeczywiście ta wystawa bardzo się różni, no praktycznie i tematyką, i stylistyką, ale wydaje mi się, że i w tamtym projekcie sprzed 6 lat, i w tym jest ta sama wrażliwość autora i to mimo jeszcze bardzo młodego jego wieku bardzo dobrze rokuje. Wydaje mi się, że to będzie postać, do której chętnie powrócimy także za jakiś czas. Jak już wspomniałem na wstępie, Jest mnóstwo bardzo ciekawych artystów, którzy są i nagradzani, utalentowani, którzy robią różne autorskie projekty, ale niewątpliwie jednym z takich artystów jest Wojtek Moskwa i sądzę i będę kibicował mu bardzo, abyśmy jeszcze za kilka lat, może wcześniej, jeżeli będzie ku temu dobry powód, wrócili do jego kolejnych projektów, bo wierzę, że takie będą.
Zapraszamy Państwa, żeby koniecznie październikową porą obejrzeć te zdjęcia, póki co. No i czekamy na kolejną odsłonę, do kiedy jest kolejną odsłonę twórczości Wojtka Moskwy, ale to pewno za czas jakiś. Natomiast
Póki co tę wystawę można oglądać codziennie od poniedziałku do soboty w Tarnowskim Centrum Kultury w godzinach od 9 do 18. Zapraszamy serdecznie.
polecamy gorąco. Tarnowskie Centrum Kultury jesienią, czyli wystawa, o której już mówiliśmy, piękna wystawa i na której tle tutaj się znajdujemy, ale także fantastyczny koncert legendy, jeżeli chodzi o muzykę fusion, czyli zespół Walk Away. O tym koncercie wie wszystko prawie, bo jeszcze przed koncertem Sebastian Szafarz. Witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie. Koncert Walk Away będzie pierwszym koncertem po cyklu imprez plenerowych. Byliśmy w Tarnowskim Amfiteatrze, byliśmy w plenerze przez cały sezon wiosenno-wakacyjny. Teraz troszeczkę pogoda nam się zmieniła, więc przenosimy się do klubu, czyli do piwnic Tarnowskiego Centrum Kultury, gdzie odbędzie się koncert fantastycznej grupy, legenda muzyki fusion, legenda muzyki jazzowej w Polsce, to zespół Walk Away, który występował u nas już wielokrotnie w różnych konfiguracjach, również z artystami światowego formatu, jak chociażby Eric Marienthal, jak chociażby Dean Brown. Tym razem Walk Away, który liczy sobie już blisko 30 lat, wystąpi w czteroosobowym składzie, tym razem bez Zbigniewa Jakubka, który w ostatnim czasie opuścił tę formację, ale mamy tutaj do czynienia z naprawdę fantastycznym kwartetem, który tworzą na instrumentach klawiszowych, na wibrafonie, dokładnie Bernard Maseli, na gitarze basowej Tomasz Grabowy, na instrumentach perkusyjnych, na perkusji Zbigniew Zawadzki i oczywiście na froncie stanie świetny polski saksofonista Adam Wendt. Ten koncert planujemy zorganizować 18 października. Bilety wciąż są w sprzedaży. Natomiast jeżeli ktoś chciałby na ten koncert się jeszcze wybrać, to zapraszamy, aby nie zwlekać, ponieważ te bilety dość dobrze się sprzedają. Myślę, że koncert godny, zacny, aby w tym wydarzeniu uczestniczyć. Nawet osoby, które nie sympatyzują z takim gatunkiem muzycznym, w kategorii przeżycie, fajne wydarzenie, w kategorii ciekawe doświadczenie muzyczne powinny wziąć udział.
No właśnie, zapowiadając ciebie, powiedziałam, że Sebastian Szafarz, który wie prawie wszystko o koncercie, bo jeszcze jesteśmy przed koncertem.
Tak, jeszcze musimy usłyszeć to, co tam się wydarzy, a
Tak. Ale właśnie, czy wiemy, co się wydarzy? Czy to będzie przekrój, czy to będzie bardzo jakby nowy materiał? Wiem z zapowiedzi, że nowy materiał, ale chyba przebojów też nie zabraknie starych.
jestem przekonany, że Walk Away będzie chciało uwieść swoich stałych fanów muzyką, którą ludzie znają. Natomiast założeniem tego koncertu jest zaprezentowanie publiczności świeżego materiału. Materiału, który będzie dopiero zarejestrowany w jednym z najlepszych polskich studiów nagraniowych u Grzegorza Skawińskiego. Ten materiał przed poddaniem i przed pracą w studiu będzie przetestowany przez publiczność.
Mhm.
Artyści też zawsze chcą wiedzieć, chcą widzieć, jak na ich muzykę reaguje publiczność, jak podobają się te utwory, bo być może spotkanie z publicznością spowoduje, że jakieś nowe elementy w tym materiale będą się pojawiały i jakby odświeżony materiał po kontakcie z publicznością będzie dopiero wtedy zarejestrowany.
W każdym razie absolutnie legendarna formacja. Jak powiedziałeś, że mają prawie 30 lat, to sobie pomyślałam tak mało. Wydaje mi się, że Walk Away jest od zawsze na rynku muzycznym. No i myślę, że tego koncertu nie można ominąć. I to nie tylko fani jazzu, ale także fani rocka, no bo to jest przecież fusion.
Dokładnie, bo fusion to jest połączenie muzyki z różnych stron i połączenie muzyki jazzowej z muzyką rockową, z muzyką funky. Dużo energii, bo zespół Walk Away właśnie słynie z taką potężną dawką energetyczną, którą przelewa na publiczność, którą potrafi przekazywać właśnie w formie muzyki. Dużo improwizacji, czyli takich luźnych momentów, w których artyści mają coś indywidualnie do powiedzenia, już nie tylko jako zespół, ale również jako indywidualne umysły, indywidualne dusze. Walk Away to grupa, która słynie z takiego mocnego przytupu na scenie.
Mhm.
Zawsze stawiają na rytm, dobre melodie, łatwo wpadające w ucho, a przy tym bardzo inteligentnie skonstruowane.
To koncert, który 18 października w piwnicach Tarnowskiego Centrum Kultury.
Tak, dokładnie 18 października o 19:30 zapraszamy wszystkich zainteresowanych.
A skoro jesteśmy w październikową porą w Tarnowskim Centrum Kultury, no to nie sposób nie powiedzieć o legendarnym z kolei cyklu koncertów, czyli Zaduszki Dżemowe.
Zaduszki Dżemowe to impreza, która swoją historię wiedzie od śmierci. To był smutny moment przecież śmierci legendarnego wokalisty zespołu Dżem, Ryszarda Riedla. To był rok 1994 i po jego śmierci Wojtek Klich wpadł na pomysł, żeby uczcić twórczość, uczcić osobę Ryszarda Riedla i wówczas właśnie Zaduszki Dżemowe zabrzmiały po raz pierwszy.
W tym roku mija 25 lat od śmierci Ryszarda Riedla, więc jest to taka okazja, aby Zaduszki dżemowe zrobić w nieco szerszej formie. Stąd też impreza wyjątkowo będzie przeniesiona z piwnic Tarnowskiego Centrum Kultury do Tarnowskiego Kina Marzenie.
To, czego Wojtek Klich zawsze się bał, bo mówił, że te piwnice to jest taki specyficzny klimat tej imprezy.
Zdecydowanie, chociaż przed laty, widząc, jakie jest zainteresowanie imprezą Zaduszki dżemowe, były rozmowy, aby je przenieść może do hali na ulicę Gumniska albo w jakimś większym miejscu, żeby sprostać zapotrzebowaniu, jakie jest ze strony publiczności, bo jak wiemy, najpierw Zaduszki odbywały się w formie jednego koncertu, potem rozszerzyliśmy tutaj do dwóch koncertów dzień po dniu następujących po sobie, tak aby jeszcze więcej osób, tych zainteresowanych, tych, którzy chcą brać w koncertach udział, żeby mogli przyjść i słuchać koncertu.
I w tym roku w związku z zapotrzebowaniem, jak zwykle dużym, na ten koncert, z zainteresowaniem w kinie Marzenie.
W kinie Marzenie, gdzie mamy większą scenę, mamy okazję pomieścić ponad 300 osób na widowni. Bardzo serdecznie zapraszamy. Już teraz ogłosiliśmy sprzedaż biletów, która ruszy 21 października, to poniedziałek, a bilety będziemy dystrybuować zarówno online na www.tck.pl, a także w kasie Kina Marzenie. Początek sprzedaży 21 października o godzinie 14. Serdecznie zapraszamy.
I jak zwykle bilety będą reglamentowane.
Zdecydowanie tak, ilość miejsc ograniczona, dlatego wszystkich sympatyków tej imprezy zachęcamy do bacznego śledzenia naszej strony i informacji, które pojawiają się także na naszym facebookowym profilu.
Polecamy.
Dziękuję.
Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.